Witam, dzisiaj mamy niecodzienne auto, oryginalny samochód Peugeota dwieście osiem, który oczywiście jest zwykłym autem, ale ten jest przystosowany do jazdy dla osób niepełnosprawnych, dla osób, które nie mogą używać do prowadzenia samochodu nóg, jednej bądź obu. Można prowadzić to auto całkowicie ręcznie. Peugeot prowadzi program dla osób niepełnosprawnych, nazywa się on Peugeot bez, bar- Peugeot bez barier, przystosowując samochody, swoje auta nowe, również używane do, dla takich osób, pomagając w finansowaniu, tam biorą udział również inni partnerzy, ale mówimy tutaj o Peugeocie, o samochodzie, którym, którym dziwnie porusza się osobie pełnosprawnej, prawda? Natomiast chciałbym jakby przybliżyć Wam mniej więcej, jak to wygląda, w jaki sposób to się odbywa, jak to działa, czy, czy, czy samochód jest w porządku, czy nie. Zrobimy pierwszą jazdę, nie będziemy oglądać auta, bo jest to po prostu zwykły Peugeot dwieście osiem. Tak naprawdę każde auto z automatyczną skrzynią biegów można dostosować takim właśnie urządzeniem. To jest taka dźwignia, taki kombajn właściwie, bo są dwie dźwignie połączone w jeden zespół. Do tego jeszcze taka blokada, za chwilę o, o tym wszystkim opowiem. To jest połączone tutaj z tunelem środkowym w celu zamocowania, plus tam oczywiście z, z dwoma pedałami, pedałem gazu i hamulca. Ta gruszka, którą tu widzicie na kierownicy, jest takim dodatkiem, właściwie ona, ona nie wchodzi w skład zestawu, ale została zamontowana. Ja, ja już nie chciałem tego usuwać, bo być może też coś o tym powiem, czy to się przydaje, czy nie. E, oczywiście standardowy Peugeot dwieście osiem, tutaj nie ma żadnych zmian w tym samochodzie. Generalnie poza tym i tą gruszką e, nie ma tu nic jakby zmodyfikowanego, e, by, by, by dostosować auto dla osób niepełnosprawnych, więc pewne jakby mankamenty tu są, prawda, bo jeśli obsługujemy na przykład tą dźwignię, to nie możemy w tym samym czasie obsługiwać komputera pokładowego, nawigacji, ale tak samo oczywiście nie możemy zmieniać biegów prawą manetką, ale no jest to po prostu ca-, ca-, cała rzecz polega na tym, żeby dostosować samochód, więc ten zestaw kupuje się za około sześć tysięcy złotych. Dosyć, dosyć, dosyć dużo jak na dość proste urządzenie, które mm, postaram się dobrze sfotografować, byście to widzieli w testach, w teście. No i cóż, Parę słów o tym, na czym to polega. Duża taka dźwignia, która no, mi osobiście jako osobie, która no, może kierować nogami, przeszkadza, bo e, taka dosyć nienaturalna pozycja prawej nogi, gdybym chciał wciskać gaz, bo, bo też mogę wciskać gaz e, prawą nogą. Natomiast e, jeśli ktoś nie ma nogi albo e, po prostu jest niepełnosprawną osobą i chce się poruszać, to myślę, że nie będzie mu to przeszkadzało. Bardziej będzie go cieszyło to, że może jechać, tak, zwłaszcza nowym samochodem. Więc tak, na czym to polega? Mamy tak, dwie dźwignie. Jedna to jest taka manetka, to ona się porusza w ten sposób. I to jest, to jest pedał gazu, można powiedzieć, przełożony na e, oczywiście pracę ręki. E, Tutaj jest taki dosyć duży luz, nie wiem, z czego to wynika, generalnie to jakoś specjalnie przeszkadza. By odkręcić pedał gazu do końca, to trzeba dosyć mocno przekręcić, ale nie jest to jakoś niewygodne, z tym, że no, gdyby ta noga miała sobie tutaj leżeć, no to ona trochę przeszkadza, prawda, ale nie jakoś specjalnie mocno. Natomiast pchając całą tą dźwignię, cały ten, ten zespół do przodu, wciskamy hamulec. Mogłoby się wydawać, że, że jest to trudne, bo wiadomo, co noga, to nie ręka, ale nie jest to trudne. Hamulce mają oczywiście wspomaganie. Dzisiaj wszystko się obsługuje bardzo lekko, kierownica tak samo. Na postoju oczywiście nie mogę tak zahamować, ale podczas jazdy nie ma z tym problemu. Robi się to prawą ręką, która zwykle jest silniejsza. No, większość osób chyba jest praworęczna, z tego co, co, co wiem. Tak czy inaczej mamy tak, hamowanie i dodawanie gazu. Ten, ten guzik to jest, za chwilę o tym opowiem, znaczy no właściwie to już opowiem, bo, bo myślę, że możemy zaczynać jazdę i, i zobaczymy, jak się tym jeździ. Zapnę sobie pas i możemy startować. Teraz tak, do czego służy ten guzik? Samochód jest wyposażony, może jeszcze chwilkę o samochodzie. Samochód jest wyposażony w silnik jeden dwa o mocy osiemdziesięciu koni mechanicznych, trzycylindrowy, benzynowy oczywiście i automatyczną skrzynię biegów. No, myślę, że rzecz niezbędna dla os- osoby niepełnosprawnej. I teraz tak, by odpalić współczesne auto z automatem, prawda, trzeba wcisnąć pedał hamulca. A jeśli ktoś nie może tego zrobić, no to trzeba to zrobić jakoś ręcznie, więc robi się to ręcznie w ten sposób. Oczywiście nie może tu trzymać, a tu odpalać, bo to byłoby niewygodne, więc e, robi coś takiego, że mm, blokuje tą, tą dźwignię sobie. O. To właśnie służy do tego, by, by zablokować. O. Wystarczy, wystarczy popchnąć, chyba nawet jedną ręką to się uda. O, nawet jedną ręką to się uda. Wystarczy popchnąć mocno, by, by zahamować i nacisnąć ten guzik. Teraz pedał hamulca jest zablokowany i ja, nie używając nóg, mogę odpalić auto. Tutaj mamy skrzynię, nie jest to skrzynia automatyczna w pełni, taka klasyczna z konwerterem momentu obrotowego. Jest to skrzynia tak jak, tak zwana półautomatyczna, czy, czy po prostu manualna, ale zmechanizowana, z, z, z automatycznym sprzęgłem, więc nie jest to przekładnia jakaś doskonała, o czym za chwilę też powiem. I tutaj mamy, nie mamy tutaj na przykład pozycji P tak zwanej, czyli parking, mamy tutaj tylko N, czyli luz i oczywiście przód, tył. Również tryb manualny, właściwie dla osoby niepełnosprawnej chyba nie ma on żadnej wartości, ale, ale tak jak mówiłem, samochód nie jest skonstruowany z myślą o osobie niepełnosprawnej, lecz jest to zwykły, standardowy samochód przerobiony. Znaczy właściwie przerobiony, z dodanym tym urządzeniem, prawda? No i właściwie możemy ruszać. Aha, postaram się tu oczywiście nie używać nóg z przyzwyczajenia, odsunę sobie trochę fotel. No właściwie jeśli chodzi o regulację fotela, to tu jest taka ciekawostka, bo jak zwolnię już ten cały mechanizm, zobaczcie, gdyby osoba kierująca tym samochodem była naprawdę niska, przesunięcie fotela trochę może być problematyczne, takie duże przesunięcie fotela może być problematyczne, bo ta dźwignia już jest taka, o, to niby nie przeszkadza, prawda? Ale jednak już dotyka i się wydaje, że to nie do końca działa. Zaraz zobaczymy, jak się podniesie fotel, co się będzie działo, bo ta dźwignia jest dosyć blisko. Powiedzmy, że jestem osobą o, o bardzo niskim wzroście, chcę przesunąć fotel. No i już tutaj w tym momencie, jeśli przesuniemy go na maksa, to hamujemy. No, z tym, że oczywiście no, nie sądzę, żeby ktoś aż tak bardzo przesuwał fotel, więc można nie uznać tego za jakiś wielki mankament. Ja sobie odsunę trochę fotel, będę prowadził w trochę takiej nienaturalnej dla siebie pozycji. Nie będę używał nóg, tu sobie nogi wsadzę pod fotel. Powiem tak, obsługa tego urządzenia nie jest specjalnie trudna, by, by, by załapać mniej więcej całą tą motorykę ruchów i tak dalej. No, wystarczy mieć jako takie zdolności manualne. No i jedziemy. No, wrzucamy bieg pierwszy, który się oczywiście nie włączył jeszcze, bo włączy się dopiero jak wciśniemy gaz. Spuszczamy ręczny, a gaz wciskamy. Samochód, jak widać, nie jedzie, czyli bieg nie jest włączony, czyli nie ma tutaj pozycji pełzania, dopiero gdy dodamy trochę gazu. O, teraz włączył się bieg i samochód jedzie. No i zobaczymy, jak się tym jeździ. Więc tak, dodajemy gazu po prostu kręcąc tą manetką. Nie jest to jakoś specjalnie trudne, manetka jest łatwa do wyczucia. Jedziemy teraz na autostradzie, właściwie na obwodnicy. Zaczniemy więc, że tak powiem, w trasie. I teraz tak, największa wada tego samochodu, moim zdaniem, to nie jest silnik na pewno, bo silnik jest całkiem żwawy i, i, i pracuje W miarę dobrze, jak na trzycylindrówkę, jakoś specjalnie nie szarpie, chociaż tam na niskich obrotach na postoju no, lubi sobie tam podygotać troszkę. Natomiast wadą tego auta jest skrzynia biegów, która niestety mm, zmechanizowana no, działa mm, źle. Ona nie działa mm, słabo czy, czy coś w tym stylu, ona działa po prostu źle, bardzo źle. E, jeszcze tego Wam nie pokazałem, ale za chwilę Wam pokażę, jak już wyjadę na trasę tym ślimakiem, e, jak ona zmienia biegi. Zmienia biegi tragicznie, zmienia biegi e, jak, jak słabo wyszkolony kierowca. O, teraz sobie skorzystam z tej gruszki, chyba będzie łatwiej pokonać ten zakręt. Z, powiem tak, dobiera przełożenia ta skrzynia czasami losowo, czasami przeciąga zbyt długo jeden bieg, czasami zbyt długo trzyma za wysoki bieg. No jest taka dosyć dziwna. Teraz, teraz wystartujemy ostro. Jest czwarty bieg i proszę bardzo, ja mam gaz wciśnięty już tutaj w tym momencie do końca. Natomiast on nie zamierza zredukować. Kompletnie tego nie rozumiem. Natomiast o, dopiero teraz się włączył piąt, piątka. Natomiast zmiana biegu na wyższy odbywa się tak, jakby ktoś pierwszy raz jechał samochodem i długo zastanawiał się, jak dobrać wysokość pedału sprzęgła. Po prostu skrzynia zastanawia się, może nie zastanawia się, tylko robi to bardzo długo. Rozłącza najpierw, wiecie, normalne, dobrze pracujące automaty zmieniają po prostu bieg, tak? A tutaj jest tak, wyłącza sprzęgło, później wybiera bieg i znów włącza sprzęgło. Mniej więcej tak to działa. Nie ma tutaj po prostu zmian, zmiany biegu i koniec. No, automat działa jak działa, nic tutaj na to nie poradzimy. Możemy wybrać większy silnik i klasyczny automat, z tym, że auto będzie droższe. I myślę, że to będzie lepszy wybór niż, niż ten, bo, bo ta skrzynia naprawdę jest kiepska, nieprzyjemna w mieście zwłaszcza. Na przykład podczas ruszania, co za chwilę zademonstruję. Będziemy tu wyjeżdżać z obwodnicy, to pokażę Wam, jak ten samochód mniej więcej rusza, a rusza no kiepsko. No, ja sobie podsunę jednak ten fotel, bo nie lubię tak jechać na wyprostowanej ręce, chociaż i tak dla, jak dla mnie to jest jeszcze za daleko, ale jest ok, już tak mniej więcej. Na pewno zaletą tego auta Peugeota dwieście osiem dla osoby niepełnosprawnej będzie to, że tak, kierownica jest bardzo mała, pracuje bardzo lekko, układ kierowniczy bardzo delikatnie pracuje i mamy duży, duży zakres regulacji tej kierownicy. Można ją mocno opuścić, można ją mocno podnieść, można ją mocno do, dociągnąć do siebie, więc myślę, że to jest duża zaleta dla osoby z niepełnosprawnością, która musi jakby dostosować ściśle auto do swoich potrzeb. Teraz będziemy zjeżdżać z obwodnicy i, i mniej więcej zademonstruję Wam, jak ten samochód e, rusza, a rusza tragicznie. I hamujemy. Pchamy po prostu tą dźwignię do przodu i sobie samochodzik spokojnie, elegancko hamuje. Tak samo płynnie jak, jak nogą, chociaż czasami zdarzy mi się jeszcze tam spierdzielić, że tak powiem. I teraz startujemy.
Z dwójki. O, właśnie tak zmienia biegi ten samochód. W zasadzie mm, ja tu, tu była zmiana z dwójki na trójkę, co i tak jeszcze nie jest takie złe. Najgorsze to jest z jedynki na dwójkę i to zaraz wam zademonstruję. Zatrzymam się tutaj na chwilę na przystanku, by wam pokazać po prostu, jak ten samochód startuje z miejsca. Nie wiem, czy to widzicie, jak ja mam tą manetkę. Proszę bardzo. Gaz. O, właśnie tak zmienia biegi ten samochód. Czyli bardzo długo to ten, sama zmiana przełożenia, przypuszczam, że trwa krótko, tylko chodzi o to, że on najpierw musi rozłączyć sprzęgło, później zmienić przełożenie i później długo, długo włącza ponownie sprzęgło, więc mamy duże przerwy między, między tym, tym przekazem momentu obrotowego. No jest to wada tej skrzyni, ona też redukuje sobie tam lekkimi takimi, takimi szarpnięciami, trudno to nazwać szarpnięciami, no, no redukuje też tak średnio, że tak powiem, komfortowo, no ale jest to jedyna wada tak naprawdę tego samochodu, ponieważ generalnie auto jest fajne, jest miłe, zresztą Peugeot dwieście osiem bardzo dobrym samochodem jest, więc yy, akurat wybór moim zdaniem dobry. Samochód po pierwsze jest bardzo ładny, po drugie jest komfortowy, po trzecie ergonomiczny. Yy, Ja, ja, ja lubię ten model, mi się, mi się to auto podoba. Yy, Z tym silnikiem myślę, że ono spala niewiele, no na razie tam mamy pięć i pół litra. Myślę, że w trasie można spokojnie zejść poniżej tej wartości, już schodzi poniżej, już jest pięć cztery, oczywiście to według komputera pokładowego, dokładne informacje podam w teście. Mała kierownica jest na pewno dużym plusem dla osoby niepełnosprawnej, bo mniej po prostu przeszkadza, wygodnie się ją kręci. No i trochę o tym zespole, bo, bo pewnie to jest dla Was najważniejsze. Powiem tak, krótko, wszystko tu działa precyzyjnie. Jest tu taki luz, prawda? Ale no, czy na pedałach nie ma luzu? Też jest, prawda? Na pedale gazu nie ma luzu, tutaj akurat e, mamy taki luz. Co więcej, e, ten luz jest jakby wyolbrzymiony tym, że, że yy, no, skrzynia biegów działa jak działa, potrzebuje dużo czasu do namysłu na ruszenie z miejsca. W ogóle dodajemy gazu, a ona dopiero włącza bieg. Pamiętajcie, że jeśli stoimy, to nie mamy włączonego biegu jak w klasycznym automacie, tylko ona dopiero włącza bieg, kiedy dodajemy gazu, więc, e, więc yy, no, trochę to trwa, ruszanie spod świateł, jakieś szybkie, czy, czy jakiś taki szybki start. No, trzeba sobie to przeliczyć, żeby odpowiednio wcześniej, odpowiednio wcześniej wcisnąć, znaczy no, odkręcić tą manetkę, tak? No bo to właściwie nie jest wciskanie gazu, wciskać to, to można jedynie hamulec.
No i to trzeba po prostu do tego przywyknąć. Myślę, że jeśli ktoś po jakimś czasie, jakiś czas pojeździ tym samochodem, myślę, że nie, nie powinno to sprawiać większych problemów. Jeśli chodzi o te zmiany biegu na wyższy, bardzo łatwo sobie, że tak powiem, uprzyjemnić jazdę w ten sposób, że gdy automat, że gdy już pozna się ten samochód, jak każdy, wyczuje się po prostu, kiedy automat ma zamiar zmienić przełożenie na wyższe, lub sami możemy mu, mu podpowiedzieć właśnie w ten sposób, żeby odjąć trochę gazu. Po prostu odjąć gaz i on wtedy zmienia przełożenie na wyższe, ponieważ myśli, że my już nie przyspieszamy i wtedy od, o, odbywa się to łagodnie, ponieważ my nie dodajemy gazu i nie ma tego szarpnięcia i tego spowolnienia, prawda? No i tak samo, jeśli wiemy, kiedy automat ma zamiar zmienić bieg, to po prostu pomagamy mu, odejmując troszeczkę gaz i później znów dodając, gdy przełożenie się zmieni. Na wyświetlaczu mamy wskaźnik, jak, na jakim biegu jedziemy i kiedy się ono zmienia, więc to z tym nie ma żadnego problemu. Zegary są czytelne. No, co tu dużo mówić o samochodzie. O samochodzie tu nie ma co mówić, bo samochód jest po prostu fajny. Silnik jest żwawy, dynamiczny, trochę głośny, ale to myślę, że nie jest jakaś wielka wada. To jest ten segment, taki silnik, no tutaj nic cudów się nie zrobi. Ten zespół moim zdaniem jest bardzo fajny, ergonomiczny, tylko że mm, problem polega na tym, że to jest moje zdanie. Moje zdanie, że tak powiem, nie ma tu większej wartości, dlatego że mm, ja jestem osobą <clears throat> w pełni sprawną, więc e, ja sobie mogę oceniać, prawda? Natomiast właśnie teraz jedziemy do osoby, która jest niepełnosprawna i ona, e, z tego co wiem, chyba nie używa nóg, nie wiem nawet tak naprawdę, nie rozmawialiśmy na, na temat jego niepełnosprawności. Umówiłem się z nią telefonicznie, spotkam się z nią, pojeździmy, on trochę pojeździ tym samochodem po mieście, wyskoczymy też na obwodnicę Warszawy, pojeździ po mieście, w trasie, przekaże mi swoje uwagi, przekaże mi swoje wrażenia, odczucia i wtedy te wszystkie informacje zostaną umieszczone w teście. A tymczasem ja, jako osoba pełnosprawna, mogę tylko powiedzieć, że samochód jest fajnie zrobiony. To jest takie trochę toporne, takie może niezbyt ładne, jak się tam zajrzy w dół bardziej, bo tu są zwykłe stalowe rurki ze śrubami na wierzchu, ale myślę, że to nie ma większego znaczenia dla takich osób, które potrzebują tego typu samochodu, więc jak dla mnie ten zestaw, ten zestaw za sześć tysięcy złotych, ja w życiu bym nie pomyślał, że to może tyle kosztować. Pomyślałem na początku, że to może z tysiąc pięćset złotych kosztować, nie więcej, a to jest jednak drogie rozwiązanie. Nie wiem, z czego to wynika, ale prawdopodobnie z tego, że nie ma aż tylu odbiorców, więc nie jest to sprzedawane w milionach sztuk, prawda, więc jest drogie.
Być może jest to też dobrej jakości, trudno mi to ocenić, czy to jest dobrej jakości, bo jeżdżę tym samochodem dosłownie przejechałem nim kilkadziesiąt kilometrów, więc trudno mi tu cokolwiek powiedzieć. Powiem tak, prowadzenie samochodu przy pomocy tylko rąk jest całkiem dziwne, a jednocześnie przyjemne. Można sobie odpocząć, nogi sobie odpoczywają, tak, tak przynajmniej mi się wydaje. Ja jeżdżę tym samochodem już w zasadzie bezstresowo, nie, nie, nie mam jakiegoś odruchu hamowania czy, czy dodawania gazu nogą, więc bardzo łatwo się do tego przyzwyczaić. Jest to dobre urządzenie, szybko, szybko można przywyknąć do obsługi, więc dla mnie to urządzenie, y, oczywiście dla mnie niepotrzebne, to, to urządzenie y, według mnie jest naprawdę w porządku. pięć na pięć i tutaj nie ma co do tego żadnych wątpliwości, ale pewnie dlatego pięć na pięć, że nigdy w życiu nie jeździłem takim samochodem i nie wiem, jak wyglądają inne tego typu urządzenia, więc na razie dla mnie to jest w porządku, może są lepsze, może są gorsze, nie wiem, nie wypowiadam się. Porozmawiam z osobą, która sama sobie dostosowała samochód, własny samochód sam sobie chłopak przerobił tak, żeby prowadzić go według własnych, że tak powiem, możliwości. Porozmawiam z nią i wszystkie uwagi umieszczę w teście, a tymczasem do zobaczenia przy następnym teście.